Zdjęcia wstrząsnęły Barbarą. Kobieta postanowiła porozmawiać z narzeczonym zmarłej siostry. Lidia i Piotr uparli się, że będą jej towarzyszyć.
Macie pięć minut.
Nie potrzebujemy aż tyle. Zdradzałeś Martę?
Słucham? Oczywiście, że nie. Co to jest?
Zajrzyj do środka.
I co? Tylko tyle macie? Zdjęcie, na którym daję komuś pieniądze?
Pieniądze, perfumy naszej siostry. No i widać, że wchodzisz do bloku, gdzie mieszka niejaka Aleksandra Sabałczyk. Ta sama, z którą jesteś na zdjęciach.
Hmm. No ja nie muszę się wam tłumaczyć.
Krzysiek, ja sprawdzałam daty. Spotykałeś się z tą laską, kiedy ja zostawałam z Martą, a ty podobno miałeś wyjazdy służbowe.
A skąd wiesz, że nie były służbowe?
Nie rób się debila. Mamy dowody na to, że zostałeś całą noc u tej kobiety. I że poza tobą i nią nikogo w tym czasie tam nie było.
Hej, co ty tam robisz? Przestań grzebać w moich rzeczach!
Tego pierścionka szukałyście? Mówiłem od początku, że go ukradł.
A ja cię cały czas broniłam. Opowiadałam wszystkim, jak bardzo kochałeś Martę. A ty?
Nic złego nie zrobiłem!
Ta kobieta na zdjęciach jest prostytutką. Kiedy moja siostra umierała, kiedy zapisywała ci mieszkanie w spadku, ty sypiałeś z prostytutką? Krzysiek, co ty robisz?
Boli.
Krzysiek, co się dzieje?
Ściemnia, żeby się wykpić.
Boże, Krzysiek, no, no nie stój tak, no dzwoń na pogotowie. Oddychaj. No pospiesz się! Oddychaj, Krzysiek, spokojnie.